Mój film o alokazji Frydek ma już prawie trzydzieści tysięcy wyświetleń i nawet pojawił się już na grupach roślinnych, ale głównym tematem, który jest poruszany w tych grupach właśnie i w ogóle, jest tytuł, który mówi, żeby nie kupować tej rośliny w Biedronce. Nie chodziło mi tutaj o to, żeby nie kupować jej w Biedronce, a kupować ją na grupie Alokazja Polska, której jestem administratorem. Chodziło mi o to, żeby w ogóle tej rośliny nie kupować, jak się nie jest dość doświadczonym alomaniakiem, powiedzmy. Ta alokazja jest delikatna, ma cienkie liście, jest wrażliwa. Zobaczcie, to jest ten mój Frydek, którego wczoraj przesadzałem. I tak jak wam powiedziałem, nie, nie mówiłem tego po to, żeby gadać, tylko sam wsadziłem tę alokazję do worka na śmieci i jedyne co to ten mały listek, który już wtedy był taki opadający, no, żółknie. Cała reszta trzyma się dzielnie. Podsumowując, ten tytuł był po to, żeby zainteresować osoby, które może kupią albo już kupiły tę roślinę, nie wiedząc zupełnie, w co się pakują, i żeby powiedzieć im, w jaki sposób tej roślinie dać szansę na przeżycie.